Hejka, z tej strony LEGOmanka i witam Was w kolejnym odcinku z serii Sprawdźmy To. Tym razem przyglądamy się nowemu magazynowi. Jest to magazyn LEGO DREAMZzz, również od Blue Ocean, numer pierwszy za 19,99 i wraz z nim otrzymujemy minifigurkę Mateo i mini builda z Z-Blobem, o którym opowiemy sobie tradycyjnie na końcu, a na razie przyjrzyjmy się magazynowi i jego zawartości. Może czymś się różni od tych typowych, jak na razie widzicie tradycyjnie komiks i tam już mi się reklama magazynu LEGO Ninjago z Arinem. Jutro na kanale, jeśli wszystko dobrze pójdzie, pojawi się on. A co do tego magazynu, no to szczerze mówiąc czekałam. O, widzimy, już przeszliśmy tutaj do plakatu. Witaj w świecie snów i tutaj możemy zauważyć wszystkie, albo prawie wszystkie zestawy z serii LEGO DREAMZzz zaprezentowane na plakacie, a ten środkowy, ale świetny plakat z Z-Blobem, tutaj jak z tego małego przemienia się w swojego mecha. Świetny, bardzo mi się podoba. Trochę chaotyczny, ale świetny. No ale wracając, szczerze mówiąc czekałam na ten magazyn LEGO DREAMZzz. Jak zobaczyłam tą serię, to już myślałam, pewnie wyjdzie, ale no, jak widzicie, warto było czekać, bo moim zdaniem wygląda bardzo ładnie. No ale to za chwilę się skupimy na figurce. A jeśli mówimy już o figurkach, no to 23 listopada dostaniemy Coopera z ramionami robota, czyli takiego <laughs> Ironmana można powiedzieć trochę. No ale co począć? Bardzo fajna figurka, która pojawia się chyba tylko w jednym zestawie z tym krokodylem, ale na razie przejdźmy sobie do właśnie naszych dwóch bohaterów tego odcinka, czyli Mateo i Z-Bloba. Tylko jeszcze jak kamera się sfokusuje, o, to będzie świetnie. Tak prezentuje się minifigurka Mateo. Nie ma ona tutaj swojej pelerynki takiej typowej, którą możemy zobaczyć w niektórych zestawach. No ale poza tym wygląda no tak jak wszystkie inne minifigurki Mateo. Akurat on jest bardzo popularną minifigurką wśród tych zestawów, no bo występuje w większości z nich. Jeśli chodzi o główkę, no to jak widzicie z przodu mamy takiego uśmiechniętego Mateo, a natomiast z drugiej strony jeszcze <laughs> szczerzej śmiejącego się właśnie naszego bohatera. Bardzo mi się podobają jego dredy, jego główka tutaj z... Zakładam, że tu chodzi o bielactwo. Nie wiem, <laughs> ale się domyślam. A jeśli chodzi o naszego mini builda z Z-Blobem, no to jako mini mech Z-Bloba świetnie się prezentuje. A co jest jeszcze lepsze moim zdaniem, to fakt, że dostajemy tutaj unikatowy element Z-Bloba z printem. Zaraz Wam spróbuję go wyciągnąć.
O, tak on się prezentuje. I dlaczego on jest świetnie, że go dostajemy w tym magazynie? No bo ten klocek normalnie występuje tylko w tym największym zestawie, przynajmniej na ten moment, koszmarny rekinokręt, więc świetny sposób, żeby uzbierać sobie kolekcję Z-Blobów z mniejszej gazetki, chociażby za właśnie to 19,99. Moim zdaniem ekstra. Jedyny minus, który tu zauważyłam, że akurat ten Z-blob ma inny chwytak do nóżek, czyli tutaj ten element, bo jest czarny, a na renderach wszędzie pojawia się biały. Ale mi to akurat nie przeszkadza, bo moim zdaniem i tak bardzo fajnie się prezentuje. Także to na tyle, jeśli chodzi o ten magazyn. Piszcie w komentarzach, czy będziecie zbierać tą nową serię. Ja szczerze mówiąc na razie powiem Wam, że tak, ja będę kupować magazyn LEGO DREAMZzz. No a my się widzimy już niedługo, bo jutro. Trzymajcie się i do zobaczenia. Bajo!